Cześć Wam wszystkim, witam Was w kolejnym filmie. Dziś pokażę Wam kilka tutoriali, jak wykonać fajne, bardzo łatwe i bardzo tanie ozdoby świąteczne. Może być to ozdoba do domu, jak i świetny pomysł na prezent świąteczny dla kogoś. Do pierwszego projektu będzie potrzebny nam słoik, jakaś podstawka, u mnie to jest kawałek drewna, oczywiście świeczka, ciepły klej i kilka ozdób. Po pierwsze przyklejamy naszą świeczkę do naszego słoika pustego wazonu, to co macie. Musimy chwilkę odczekać, aż zastygnie. Następnie ja wzięłam koraliki, które znalazłam w domu i wsypuję do słoika. I to Wy już decydujecie, do jakiej wysokości chcecie te koraliki wysypać. Świetnie będą wyglądały też kamyczki, no to co macie. Następnie znalazłam kasztany, żołędzie, rzeczy, które znalazłam w lesie i wsypuję jako drugą warstwę. Następnie biorę szyszkę i obieram ją. Wrzucam do środka kawałki, które staram się odłamać. Następnie biorę sznurek. Wy możecie wziąć wstążkę, to co Wam się podoba, to Wy decydujecie, jaki styl chcecie, by Wasza świeczka miała. Przyklejam do wazonu kawałek sznurka i teraz okręcam sznurkiem cały mój słoik. Ważne jest, by dobrze go przykleić. Następnie decydujemy, czy chcemy go czymś ozdobić. Ja uważam, że tak już wygląda bardzo dobrze. Możemy przykleić na przykład jakąś gwiazdkę świąteczną, aniołka, no to co macie. Na koniec postanowiłam przykleić kawałek gałązki, które moje dzieci znalazły w lesie. Myślę, że wygląda to naprawdę bardzo uroczo. Ed eccola qua, moja świeczka. Porta candela è pronta. Myślę, że prezentuje się naprawdę bardzo uroczo. W prosty sposób możemy wykonać go bez żadnych problemów.
Do drugiego projektu będą nam potrzebne świeczki i wstążkę. Ja kupiłam tą wstążkę w Lidlu na promocji. Pierwsza świeczka zawiązuję wstążkę wokół niej i robię kokardkę. Do drugiej świeczki przyklejam już wstążkę, bo nie chcę robić kokardki, chcę tylko, by ta wstążka fajnie owinęła moją świeczkę. Obcinam równo końcówki i przyklejam. Świeczki również kupiłam w Lidlu i są one różnej wysokości. Myślę, że się prezentuje to naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Następnie przyklejam świeczki do mojej podstawki. Robię to ciepłym klejem. Pora na moje ozdoby. Biorę szyszkę, ona nie przylega dobrze do drewna, dlatego odłamuję kilka kawałków spod spodu, żeby przylegała lepiej, by była bardziej płaska i przyklejam ją ciepłym klejem. Wy możecie równie dobrze przykleić bombki, Mikołaja, to co Wam się podoba. Oczywiście również do ozdób możecie użyć to, co macie w domu. Ja tutaj mam sztuczne siano, które naprawdę fajnie wygląda w połączeniu z drewnem i ozdobami, które wybrałam. Znalazłam też w lesie odrobinę kory i przykleję ją nierówno w jednym miejscu. Przyklejam też żołędzie. Myślę, że dodaje to takiego naprawdę uroku i chcę, by te świeczki wyglądały tak świątecznie, ale też zimowo-jesiennie, bo jak ściągniemy naszą wstążkę, to mogą być równie dobrze na cały rok.
Tak prezentuje się mój świecznik, ale jak widzicie, jest taki trochę pusty. Postanowiłam spryskać go sztucznym śniegiem, który też kupiłam w Lidlu. I na górę sypię koraliki, by dało to troszeczkę blasku. Znalazłam też papierowe kule, które przykleję w jednym miejscu, ale tak jak mówię, to Wy decydujecie, gdzie co chcecie przykleić. Ja mam klej ciepły, który ma drobinkę glitteru w środku i przepięknie się mieni srebrem. Na górę posypuję wszystko sztucznym śniegiem i kolejny świecznik jest gotowy. Myślę, że jest naprawdę łatwy do wykonania, bardzo tani i może być świetnym pomysłem na prezent. Przechodzimy do następnej ozdoby i tym razem będzie to kula świąteczna. Potrzebna nam będzie woda destylowana, która spowoduje, że woda będzie bardziej przejrzysta. Będzie nam potrzebna też gliceryna w płynie, która spowoduje, że płatki i drobinki, które będą w środku w tej kuli, będą spływać wolniej. Oczywiście słoik i jakieś ozdoby. Ja akurat użyję tych, które używam osobiście do ozdoby paznokci. Oczywiście będzie nam potrzebna też jakaś figurka, klej ciepły i podstawka. Ja akurat wybrałam styropian, który miałam w domu i dostosowuję kształt do mojej zakrętki, by właśnie do tego później przykleić moją figurkę. Przyklejamy styropian do zakrętki. Pamiętajcie, by zrobić to troszeczkę wcześniej, by miał czas też ostygnąć ten klej. Następnie przyklejamy naszą ozdobę. U mnie to będzie taki malutki aniołek. I uwaga, ja w pierwszy raz jak robiłam, nie zauważyłam tego, że najpierw muszę sprawdzić, czy moja ozdoba wejdzie do słoika, także sprawdźcie to. Następnie przechodzimy do wszystkich ozdób. Tu mamy świecidełka, które według mnie najładniejsze są białe, srebrne i właśnie tak delikatnie świecące się. Doda to do takiego ładnego blasku. Coś się tam w tej kuli będzie mieniło. Mam też takie drobinki, które przypominają śnieg i też wsypuję odrobinę do środka. Następnie zalewamy to wodą. Dodajemy glicerynę w płynie.
Jeszcze dodajemy odrobinę wody. Dobrze jest nalać ją aż po samą górę, na tyle ile nam wejdzie. I sprawdzamy, czy aniołek jest dobrze przyklejony i voilà. Zakręcamy. Następnie biorę jakiś papier, który mam ozdobny w domu, właśnie w takich kolorach, które mi odpowiadają. Wycinam pod kształt mojej zakrętki i przyklejam ten papier do właśnie zakrętki, żeby miało to też taką dodatkową ozdobę. Przyklejam. Następnie biorę wstążkę i zawijam tą wstążkę na moją zakrętkę. Wspaniale to będzie wyglądać, jeśli chcemy to komuś sprezentować. Dla pewności oczywiście wszystko razem przyklejam, żeby mi się później to nie zsuwało. I oto moja kula. Bardzo szybka, prosta i tania w wykonaniu. Razem z dziećmi wykonaliśmy inne kule. Dzieci były przeszczęśliwe. Jest to wspaniały sposób na spędzenie czasu razem z naszymi maluchami. Mogą sami pokombinować z kolorami. Moja córeczka dodała tam żółtego brokatu, srebrnego i wygląda to naprawdę przepięknie. Przechodzimy do ostatniej pracy i będzie to skrzat. Będzie mi potrzebny kawał kartonu, cyrkiel, jakiś woreczek albo duża skarpeta, wełna i oczywiście coś, z czego możemy wykonać naszą czapkę. Najpierw wycinamy kółko, ale to tylko dlatego, że wykorzystuję worek, w moim przypadku z butów. Wkładamy to koło do naszego woreczka, bo chcę, by ten skrzat był taki bardzo duży, więc on musi mieć podstawkę. Kilka dni temu mogliście zobaczyć na kanale, jak wykonaliśmy z dziećmi takie małe skrzaty, a tym razem pokażę Wam, jak zrobić takiego dużego. Wsypujemy do worka sól. Tu akurat wsypałam aż 3 kilo soli. Następnie związujemy nasz worek. Sięgamy po naszą wełnę, bierzemy jakiś coś okrągłego albo jakąś skrzynkę i coś, gdzie możemy zawinąć naszą wełnę i zawijamy.
Następnie łapiemy z jednej strony i pod spodem obcinamy. Trzymamy wciąż na środku i przywiązujemy to do naszego worka. Możemy też wziąć inny rodzaj wełny i zrobić to samo. Ja zauważyłam, że wełnę, którą wzięłam za pierwszym razem, ona była troszeczkę za cienka, dlatego dodaję teraz takiej, którą jestem w stanie troszeczkę rozczochać, żeby ona była taka grubaśna, żeby ta broda była taka bardziej wiarygodna. Tym razem nie przywiązuję, tylko przyklejam klejem. Czas na naszą czapkę. Wycinamy coś a la trójkąt z naszego materiału. Dobrze, żeby ten materiał był w miarę sztywny. I dopasowujemy, żeby spod spodu ten diametr był taki jak nasz worek, żeby nie był za szeroki. O coś tego typu. Następnie sprawdzamy. Sklejamy najpierw czubek, oczywiście ciepłym klejem. Kiedy czubek już jest sklejony, wtedy sklejamy naszą czapkę wzdłuż. Czapka pasuje, teraz przechodzimy do robienia rąk. Wycinamy z materiału dwa takie dłuższe paski. Ja wzięłam akurat nogawki ze spodni starych od mojego syna. Wszystko się może nam przydać. Mniej więcej ta sama długość. Wycinamy, dopasowujemy.
Następnie coś musimy włożyć do środka, możecie użyć waty, wacików, tego co macie. Ja mam akurat takie chrupki, które dochodzą do mnie w paczkach. Pierwszą rękę postanowiłam zszyć, żeby Wam pokazać, jak to można zrobić. Możecie to oczywiście zszyć maszyną, jeśli taką macie. Ja nie mam maszyny, nie szyję na maszynie, więc szyję to nitką i igłą. I przyszywamy to do naszego woreczka. Natomiast drugą rękę pokażę Wam, jak można też skleić. Wtedy nie używamy igły i w taki właśnie sposób robiliśmy to z dziećmi. Tylko uwaga, żeby się nie oparzyć. Przyklejamy do naszego woreczka. I teraz przechodzimy do rękawiczek, takich jakby rękawiczek. Ja biorę kawałek starego szalika od Anastazji, wycinam dwa takie kwadraciki, zawijam do środka, daję też małego chrupka. Sklejam to z każdej strony już bez szycia i przyklejam bezpośrednio do końcówki, do mojego rękawka. I zobaczcie, ręka gotowa. Szybko i łatwo. Obcinamy naszą brodę tam, gdzie jest zbyt długa. I teraz przechodzimy do przyklejania naszego kapelusza. Naklejamy go oczywiście ciepłym klejem. Jako nos postanowiłam użyć po prostu bombki, której w ostatnim czasie już nie wykorzystywaliśmy. Dajemy ciepły klej i przyklejamy między brodę. Żeby czapka nie była zbyt długa, sklejamy końcówkę. Wygląda wtedy to jeszcze bardziej śmiesznie. Tak prezentuje się nasz skrzat. Wygląda naprawdę przepięknie. Możemy go używać do podtrzymywania drzwi, bo jest bardzo ciężki przy kominku. No naprawdę super prezent też dla kogoś. My z dziećmi wykonaliśmy kilka rodzajów, nie tylko ten duży, który wykonałam razem z Wami, ale wykonaliśmy też, co mogliście zobaczyć w pierwszych vlogmasach, takiego malutkiego z czapką w odcieniu złota, jak i mamę z warkoczykami i tatę z brodą.
Mam nadzieję, że ten tutorial bardzo Wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie paluszka w górę. Myślę, że to jest fajny i kreatywny sposób, by spędzić czas z dziećmi. Ja się teraz z Wami żegnam i widzimy się w następnym filmie.